Witajcie, Gdańszczanie, jesteśmy ponownie co tydzień, aby głosić wam Ewangelię. Najważniejsze, aby się pojednać z Nim. To są czasy końca. Jak widzicie, są trzęsienia nawet ziemi. W Tajlandii, co przeczytałam. Ale tak Słowo Boże mówi, że będą trzęsienia ziemi, bo Jezus wraca po swój Kościół. Ci, którzy oddali życie Jezusowi. Dlatego tak będzie się wydarzać w świecie. Będzie się coraz bardziej wydarzało to. Ale możecie dzisiaj zjednoczyć się z kochanym Ojcem, czyli z kochanym Jezusem. Możecie dzisiaj zjednoczyć się z Nim. Wystarczy tylko uwierzyć, to takie proste. Można mówić, mówić, mówić. Ja właśnie w to uwierzyłam, w tą prostą prawdę. I warta była ta prosta prawda, bo idę po śmierci do nieba. Nic mnie nie zatrzyma. Głoszę Ewangelię, uzdrawiam chorych, wypędzam demony. Może ktoś źle się z wami, źle się czuje nawet. Może przechodzisz przez jakiś okres życia, który nie jest tobie w ogóle adekwatny w ogóle. Może w twoim życiu jest źle się dzieje. Możesz przyjść na te miejsce i się pomodlę o ciebie. Nie ma różnicy, czy w twoim życiu jest źle, czy dobrze. Ale ważne, abyś spotkał się z Jezusem, czyli zjednoczył się z Nim. Ja jestem zjednoczona z Nim raz na zawsze. I to jest cudowne, cudowna wiadomość i fajna naprawdę, że jestem zjednoczona z Chrystusem. Serce do serca. Mój duch kiedyś był martwy, a został ożywiony. Każdy z was posiada martwego ducha, a ten duch musi inaczej być ożywiony, czyli powstać do nowego życia, bo On zmartwychwstał trzeciego dnia. Wystarczy tylko uwierzyć, że On umarł dla ciebie. Po to poszedł na krzyż Golgoty. Poniósł wszelką śmierć, poniósł wszelką chorobę, poniósł wszelką biedę, poniósł wszelkie odrzucenie, abyś ty mógł być zaakceptowany, zaakceptowana przez samego Boga. Abyś ty mógł się kompletnie z Nim zjednoczyć. Kompletnie. Całkowicie. Nie na przykład z żoną, mężem, nie z koleżanką, z kolegą, ale zjednoczyć się kompletnie z Jezusem. Kompletnie, czyli na nowo się narodzić z Bożego Ducha. To jest kompletnie się na nowo narodzić, mieć nowe życie, wspaniałe życie z Nim. Bo to, co tu widzicie, wszystko przemija bardzo szybko. Są czasy i pory. Widzisz, teraz jest inaczej. Wiosna, pięknie, wszystko ożywa. Inaczej, w zimę jest zimno. Wszyscy ludzie lkną szybko. Ale wiosną już teraz ludzie budzą się. Właśnie, ważne, abyś każdy z was obudził się do tego życia, bo życiem jest Chrystus. Nic więcej nie da wam korzyści jak Chrystus. Z czego czerpiesz tą korzyść? Zadaj sobie pytanie, czy z człowieka, Czy z wykorzystania z tego człowieka też. Każdy czerpie korzyść z czegoś, a ja czerpię korzyść, wiecie z czego? Z Chrystusa, bo On dał mi nowe życie, dał mi bogactwo w Nim, dał mi miłość, radość, pokój. Mam korzyść z Nim inaczej, mam interes z Nim inaczej, bo jestem zjednoczona całkowicie z Nim. Serce do serca, duch do ducha. Tak ty też możesz kompletnie zjednoczyć się z Nim. Mam interes też, bo jestem zbawiona. Co to znaczy zbawiona? Czyli uratowana z łaski przez wiarę, nie z uczynków, nie starałam się nic. Podjęłam tylko decyzję uwierzenia w Niego, uwierzenia w krzyż, co On zrobił dla mnie. Decyzję podjęłam 21 lat, kiedy miałam. Dziewczyna, która chodząca w Elblągu, bo przeprowadziłam się z Elbląga na Gdańsk, tam też głoszę Ewangelię w moich kochanych rodzinnych stronach. Nie ma względu Bóg na osobę, nie ma względu Bóg też na teren miasta też. Ale Bóg wysyła swoich ludzi, aby głosić Ewangelię, przybliżyć Jego Królestwo, bo Królestwo Boże się przybliżyło do każdego z was. Ten, który idzie tą drogą. Ja kiedyś podążałam drogą inaczej ślepą, zalęknioną, nie miałam korzyści z tego życia. I co z tego, że imprezowałam? Nic to mi nie dawało, żadna korzyść w moim życiu. Korzyści w ogóle nie miałam. Ani kochająca siebie, zalękniona dziewczyna, nieśmiała inaczej. A widzicie teraz, bardzo odważna, kochająca Boga, służąca Jemu, głosząca Jego Ewangelię, uzdrawiająca chorych, wypędzająca demony. Któregoś tego tygodnia dziewczynka przyszła do mnie i zobaczyła we mnie Jezusa. 10-letnia dziewczynka. I powiedziała: Pani, ja w Pani widzę Jezusa. Widzicie, ta dziewczynka była otwarta i przyjęła w mojej pracy Jezusa. Ona bardzo otwarta, dotknięta została inaczej mocą Boga. Się spotkała z Jezusem w pączkarni. Widzicie, możecie też nawet w pączkarni się spotkać, nawet w tych restauracjach możecie, w swoim domu, na spacerze spotkać się z Jezusem. Ta dziewczynka 10-letnia na imię Klaudia podjęła decyzję, otworzyła się na Jezusa, podjęła decyzję i poddała się Jemu, że będzie iść Jego drogą. Ja powiedziałam, to jest cudowna wiadomość dla ciebie, bo jesteś Jego córką. Jego córką i jesteś teraz w niebie. Pomimo okoliczności, które będziesz przechodzić, to i tak będziesz w niebie, bo otworzyłaś te serce dla Niego i zawołałaś z głębi swojego serca i uwierzyłaś w krzyż, to co On zrobił na krzyżu Golgoty.
Ja tylko podałam informację, podałam inaczej ten fakt, który Jezus zrobił na krzyżu Golgoty. Fakt. Nie same inaczej kłamstwa. To był fakt, fakt wieczny, że On umarł za ciebie, zmartwychwstał trzeciego dnia. Pokonał śmierć, pokonał diabła, pokonał wszelką chorobę, abyś ty mógł być zdrowy. Mógł być zdrowy w ciele, w duszy, w umyśle też. Nie zalękniony, ale odważną osobą, kochającą, cudowną. Ja mam taką korzyść właśnie. Korzyść właśnie mam z Jezusem, bo Nim się każdego dnia zachwycam. W Nim jest moje życie. Całkowite życie poddałam się Jemu. Jego drogą klnę inaczej. Zdobywam ludzi dla Chrystusa. I to jest cudowne. Możecie dzisiaj podjąć decyzję, aby zjednoczyć się z żywym Bogiem, zjednoczyć się całkowicie z Nim. To nie są jakieś herezje. Jezus nigdy nie był sadystą. W świecie niektórzy mogą być sadystami, na przykład jako mężowie dla żon, a odwrotnie też mogą być też sadystami. Jezus, ten, który pokochał świat, On nigdy nie był sadystą. On pokochał z miłości dla ciebie. Z miłości przyszedł na tą ziemię, abyś ty mógł się zjednoczyć z Nim. Taki właśnie jest Bóg, kochający, dobry tata. Ja takiego właśnie poznałam, kochającego, dobrego tatę. Ty też takiego możesz poznać. Tego dnia dzisiejszego, tej soboty, wiosennej soboty możesz dzisiaj poznać. Poznać żywego Boga. Poznać osobiście, realnie spotkać się teraz, tu na tym miejscu. Możesz podejść do mnie, a ja cię poprowadzę i będziesz zjednoczony z Nim. Zjednoczony z Nim. Tak jak niektórzy myślą, że my tu robimy coś za kasę. Nic nie robimy za kasę. Jezus sam powiedział, darmo wzięliście, darmo dawajcie. Ja to, co dostałam od Jezusa, daję dla was. Słowo życia, słowo zbawienia, słowo inaczej ratunku, aby każdy mógł się zjednoczyć z Jezusem. To jest darmo. Zapłata dokonana była na krzyżu Golgoty. Tak jak ty powiedziałeś, wykonało się. A czy się wykonało to w twoim sercu? W twoim sercu ta przemiana. Czy naprawdę zawołałeś do Jezusa? Czy naprawdę uwierzyłeś w Niego? Czy się naprawdę dokonało w tobie, kochany człowieku? Czy się to wykonało w twoim życiu? Bo w moim życiu naprawdę się wykonała ta przemiana. On mnie uratował. On podniósł całkowite moje życie. Było bardzo na dnie. On mnie podniósł właśnie do rangi człowieka. Kiedyś nie umiejąca kochać siebie.
Kiedyś też miała depresję ta dziewczyna, która tutaj głosi. Może nie widać, ale ona miała myśli samobójcze nawet o sobie. Podążająca jesteś ślepo, ślepo i w zaułku. Bez sensu, bez celu i bez kierunku żadnego. Ale kiedy ja zawołałam do Jezusa: Jezu, uratuj moje życie, bo nie wiem, gdzie skończę, nie wiem, gdzie idę po śmierci. Tak uniżyłam się przed Nim. Czyli nawet zapłakałam. Zapłakałam przed Nim inaczej, bo moje życie mknęło gdzie indziej, bez Niego inaczej. Bez żadnej satysfakcji. A w Nim możecie mieć tą satysfakcję. Możecie mieć wieczność z Jezusem dziś. Wieczność z Jezusem. I po śmierci iść do nieba. I dziś się spotkać możecie z Nim. Z Nim, zjednoczyć się z Nim. Niektórzy się śmieją. Dla mnie tego dnia, kiedy ja oddałam życie Jezusowi, nie było to dla mnie śmieszne. Bo wiecie co? Żadnego człowieka koło mnie nie było. Nie było żadnej osoby, która by mogła tej dziewczynie pomóc. Nie było. Ale ja wiedziałam, że jest Bóg. Wiedziałam, kiedyś taka dziewczyna jak dzisiaj tu. Głosił ktoś mi Ewangelię. I nie śmiałam się z tej osoby. Ja bardzo słuchałam, ale pomimo oporu mojego, inaczej nie chciałam go słuchać, tej osoby. Ale poszłam do domu i te słowa mi bardzo umknęły w moim sercu. Bardzo zakorzeniły się w moim sercu. Że ta osoba powiedziała, że On cię pokochał i będziesz kochała innych. Widzicie, takie słowo mnie dotknęło. Ta osoba mi zwiastowała Ewangelię i się modliła też o mnie. Dlatego jestem odważną kobietą przebudzenia. Głoszę słowo Boga Najwyższego. Jestem Jego posłańcem. Możesz też doświadczyć Jego mocy. Jego mocy. Tej mocy nie doświadczysz w tym świecie. Moc Boga jest ponadnaturalna. Jakiej siłę możesz od Niego też doświadczyć. Niekończącą się siłę. Bez względu na okoliczności. Możesz to doświadczyć dzisiaj. Możesz być też wolnym człowiekiem od tych właśnie depresji. Bardzo dużo ludzi zmaga się z depresją. Idzie na przykład do psychologów, a psychologowie inaczej w ręce nie wiedzą, co mają zrobić. Nie wiedzą co. A Jezus wziął wszelką depresję, abyś ty mógł być wolnym człowiekiem, abyś dobrze myślał o sobie, abyś pokochał siebie. On wziął wszelką tą depresję, wszelki lęk, wszelki strach. Ta dziewczyna kiedyś była bardzo zalękniona. Zalękniona o swoje życie w ogóle, o swoją przyszłość, bo nie wiedziała, gdzie idzie po śmierci. Nie wiedziała.
Ale kiedy zawołam do Jezusa: Jezu, uratuj moje życie, bo nie wiem, gdzie skończę. Dotknij moje życie, przemień moje życie. Ja tak zawołam do Jezusa i On dotknął moje życie. On przemienił. 100% przemiany. Zostało dotknięte moje serce wewnątrz, na zewnątrz. Ta dokonana przemiana była. To faktyczny inaczej plan Boży dla człowieka. Faktyczny plan, abyś ty mógł zjednoczyć się z Jezusem. Każdy z was ma prawo. Każdy z was ma szansę, póki jeszcze ten oddech już inaczej, kiedy pójdziecie spać, a w tym czasie możecie oddech inaczej już wasz inaczej nie bić. I co zrobicie? Czas szybko mija. Ta dziewczyna z każdego tygodnia głosi ze swoim mężem w każdym mieście. Ale co zrobisz z jego ofiarą? Co zrobisz? Dlatego nie depcz jego ofiary. Nie bądź obojętny też wobec jego ofiary. Ofiary prosto z krzyża Golgoty. Ofiary wystarczającej, która przybiła się na krzyż Golgoty. Krzyż Golgoty. On nie tak jak my teraz chodzimy, Jezus chodził też, ale On inaczej dotknięty był każdą obelgą, każdą obelgą ludzi, którzy religijnie na Niego pluli nawet. Tak Jezus umarł za ciebie i pokochał ciebie każdą obelgą. On nie miał inaczej. On bardzo pokochał ten świat. Bardzo pokochał ciebie, abyś ty mógł się zjednoczyć z Nim. Zjednoczyć z Nim.
Ciężko, żeby nie było.
Kimże jestem, by nieba król chciał przyjąć cię? Dzięki niemu dziś jestem tu, On pokochał mnie. On pokochał mnie. Kimże jestem, by nieba król chciał przyjąć mnie? On przyjął mnie, ja w to uwierzyłam. To prosto prawdę, że On przyjął mnie do swego królestwa, do nieba. A wiecie, jak to zrobiłam? Uwierzyłam. Uwierzyłam. Nie to, co widać, ale to, czego nie widać, widzicie? Taką pewność miałam, że ktoś jest koło mnie, ktoś jest i pomoże tej dziewczynie wyjść z bagna. Bo to jest żywa, prawdziwa postać. Żywy, prawdziwy Bóg, o którym wam głosimy każdego tygodnia.
Kto zaufa Ci, może wolny być. Jestem córką Twą, Jezu, ufam Ci. Czy naprawdę ufasz Jemu? Jeśli ufasz, to widać w twoim życiu. Wiara to jest pewność. Nie zmieniamy kościołów, ale wiara to jest pewność. To, czego nie widać. To jest właśnie ten Kościół, co tutaj głosimy wam. To jest żywy Kościół. Żywy Kościół żywego Boga. Bo Kościół to są ludzie, nie budynki, nie organizacje, ale żywe ludzie, którzy mówią słowo życia do ludzi, aby każdy mógł się zjednoczyć z Nim. Każdy z Nim zjednoczyć. To jest Kościół. Tutaj, który głosi wam słowo, który chwali Jezusa, który uzdrawia chorych, wypędza demony. Żywy Kościół żywego Boga tutaj jest, na tym miejscu, każdego tygodnia. Łaską swą On odkupił mnie, nim wolność mam. Kiedy więził mnie strach i grzech, Jezus za mnie zmarł. Tak On za mnie zmarł. Łaską swą On odkupił cię. Co to jest łaska? Łaska to jest Boża przychylność dla każdego człowieka. Łaska to właśnie. Zbawienie jest z łaski przez wiarę, nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. Czyli ratunek dla każdego człowieka. Doskonały plan wykonany został na krzyżu Golgoty. Każdy z was mógł się pojednać z Jezusem. Póki czas ten, co dzisiaj się nazywa dziś. Ten czas, póki się nazywa dziś. Ten czas, póki się nazywa dziś. Jestem córką Twą, Jeszua, ufam Ci. Ty mnie kochasz, nie opuszczasz, nazwałeś mnie dzieckiem Twym. Tak, jestem Jego dzieckiem. A ty czy jesteś Jego dzieckiem? Stajemy się, wiecie jaki? Przez akt decyzji. Akt decyzji uwierzenia w Niego. Akt decyzji uwierzenia w Jego. To, co On zrobił na krzyżu Golgoty. To jest dziecko Boga Najwyższego. To jest córka i syn możesz się stać. Możesz się nim stać.
Wystarczy tylko zawołać. Wystarczy uwierzyć. Jezu, przepraszam Cię, że żyłem bez Ciebie, że żyłam bez Ciebie. Ja tak zrobiłam. Mając 21 lat, dziewczyna. Jestem dzisiaj 43 lata. Jestem bardzo szczęśliwą kobietą. To, że nie wyglądam, może na mniej nawet, ale moja młodość odnawia się jak u orła. I w to wierzę, to co Jezus mówi o mnie. Co wierzę, że moja przyszłość należy do Niego. Wierzę, że On mnie prowadzi. Ufam Jemu bez względu na sytuację. Wierzę, że On tu jest, przenika ludzkich serc. Wierzę, że On ci was dotyka tu na tym miejscu. Kiedy patrzycie tutaj, to samego Boga widzicie. Bo On przez Kościół żywego Boga się manifestuje. I możesz dotknięty być dziś miłością samego Boga. Miłością Boga, Jego mocą, Jego darami, Jego pokojem. Wystarczy uwierzyć, że On wziął wszelki twój grzech. Każdy grzech został przybity do krzyża. Każdy grzech. Nie musisz iść do żadnej spowiedzi. Tu możesz się wyspowiadać. Iść teraz. Jezu, ja ufam Tobie. Wejdź do mojego serca. Otwieram te serce dla Ciebie. Przyjmuję Cię jako Pana i Zbawiciela. Ty rządź w moim życiu. Ty mnie prowadź. Bo nie wiem, jakie już życie mam. Bez Ciebie jest niczym, ale z Tobą jest wszystkim. Tak możesz z Nim wszystkim mieć. Bez Niego nic nie ma. Z Nim jest wszystko. I to jest realna rzeczywistość nieba, którą wam głosimy każdego tygodnia. Jesteśmy ewangelistami. Ewangelista głosi zawsze Słowo Boga. Głosi Ewangelię w każdym mieście. I ona się nie wstydzi Ewangelii, bo ona jest mocą Boga ku zbawieniu dla każdego człowieka, ten, który tu przychodzisz. Dla każdego człowieka. Ona jest mocą Boga. Ewangelia. Ewangelia, ta, która zmieniła całkowicie moje życie. Ja uwierzyłam w miłość Jego. Myśmy uwierzyli i poznali Jego miłość. Tylko poznałam Jego miłość. Kim On jest naprawdę. Kim naprawdę jest Jezus. I co On uczynił dla mnie. Że po śmierci idę do nieba też. Nic mnie nie zatrzyma. Jezus wraca. Dlatego nie ignoruj tego czasu teraz. W świecie będą się nasilać jeszcze bardziej wydarzenia. Będziecie widzieć coraz bardziej. Ale wystarczy, aby zawołać do Jezusa. To nie jest śmieszne. Świat będzie coraz gorszy. W Jezusie masz najlepiej. W Nim masz najlepiej. Widzicie, jak są ludzie jeden do drugiego, jak się odzywają. Tak słowo mówi też. Ludzie będą inaczej obojętni wobec tych słów tej Ewangelii. Nawet ludzie religijni byli tak obojętni, że pluli na Jezusa.
Pluli. On, każdy bok został dotknięty krwią. Ta krew się wylewała, kiedy On szedł na krzyż. Kiedy On szedł na krzyż dla ciebie. Przez krew Jezusa możesz przyjść do Niego. Nie przez człowieka, przez krew Jezusa. Przez krew Jezusa mogą być twoje grzechy przebaczone. Przez krew Jezusa możesz być odkupiony z rąk diabła. Przez krew Jezusa możesz wejść do Bożej obecności. To, co tu jest, to jest niczym w porównaniu z Jego chwałą, z Jego obecnością. Być w Jego obecności, być w Jego chwale to jest cudowne. Cieszyć się z Nim każdego dnia. Bez porównania w tym świecie, co się dzieje, to nie jest to, ale z Nim jest naprawdę fajne życie. Każdego dnia możesz przeżywać życie z Jezusem. Każdego dnia, każdego dnia, każdej sekundy, każdej minuty, każdego dnia. Nie płacąc nic, ale wziąć za darmo, za darmo ten dar zbawienia dla ciebie. Za darmo. To jest za darmo, nic nie musisz płacić, bo to już wykonało się na krzyżu Golgoty. Wykonało się. On zapłacił już swoją krwią, swoją krwią każdy grzech, czyli błąd twój, abyś ty mógł uwierzyć, że twoje grzechy zostały wszystkie wymazane. Wszystkie wymazane. Abyś mógł się naprawdę zjednoczyć z Nim. Zjednoczyć z Jezusem Chrystusem i na wieczność być z Nim w niebie, nie w piekle. Dlatego nie podążaj ścieżką do piekła, ale podążaj ścieżką do nieba. Ścieżką do nieba to jest cudowne. Ścieżką do piekła. Inaczej diabeł sam jest kłamcą, a Jezus jest prawdą. I tak właśnie diabeł robi z ludzi. Nie chcą być na przykład uzdrawiani, jak to wczoraj mój mąż głosił inaczej Ewangelię. Nie chciał człowiek być uzdrowiony. Powiedział, że chce być chory. Widzicie, jakie decyzje człowiek podejmuje, że chce być chory, a lepiej być zdrowy. Widzicie? Lepiej być zdrowy. Po co być ciężarem dla kogoś? Po co i dla kogoś? Lepiej nie być ciężarem. Lepiej wziąć to uzdrowienie tutaj, na tym miejscu. Za darmo. Za darmo. Położę ręce, a będziesz zdrowy. Jeśli masz jakieś demoniczne inaczej Rzeczy, które w twoim życiu się dzieją, to też mogę cię uwolnić. To jest też za darmo. Wszystko jest za darmo. Wystarczy tylko przyjść krok wiary do nas, a będziesz naprawdę cieszyć się życiem. Cieszyć się życiem z Jezusem, zjednoczonym z Nim całkowicie, serce do serca, duch do ducha. Dlatego zadaj sobie pytanie, z czego czerpiesz korzyść? Czy ktoś ci na tacę wrzuci pieniądz? Czy ktoś cię pogłaszczy? Ja korzyść wzięłam z krzyża Golgoty. I ta prawda z krzyża Golgoty przemieniła mnie. Przemieniła moje całkowite życie. Całkowite. Jego miłość przeniknęła mnie od czubka głowy do końca palców. Przemieniła mnie też całkowicie. Pokochałam siebie, pokochałam innych. Inaczej patrzę na ten świat. Inaczej patrzę, tak samo jak Bóg. Inaczej, który tu jest. Ja Ci dziękuję, Ojcze, za ludzi w Gdańsku też, że światło Ewangelii świeci każdemu człowiekowi, czy to młodemu, starszemu, czy to dziecku. Bo Ty powiedziałeś, że każdy się musi na nowo narodzić z Bożego Ducha. Każdy potrzebuje się z Tobą spotkać. Dlatego, Duch Święty, przygotuj każdą tu osobę na tym miejscu o sądzie grzechu, sprawiedliwości. Każdą osobę na tym miejscu. Niech ciągle tkwią inaczej w snach tą dziewczynę mają. Ciągle ten głos, ciągle te słowa. Ciągle niech myślą w dzień i w nocy. Nawiedzaj ich, Duchu Święty, teraz. Nawiedzaj ich dzień i w nocy, aby słyszeli ten głos, słyszeli te słowo życia, słyszeli, że jest tu głoszona Twoja Ewangelia. Ja ogłaszam oczy, które widzą Ciebie. Możesz też widzieć Jezusa, duch do ducha inaczej. Też widzisz. Możesz też słyszeć też Jego. Słyszeć Jego głos. Słyszeć, jak wspaniałym jest Bóg, jak dobry jest Tata, jak dobry jest Bóg. Możesz też słyszeć Go. Możesz też doświadczyć mądrość Boga. Tak, ty się może w głowę ten, ale ty, dziewczyno, póki masz jeszcze czas, zawołaj do Jezusa. 15 lat może masz, a jesteś zbuntowaną osobą. Bunt, który diabeł ci daje. Nie bądź zbuntowaną osobą, ale lepiej zawołaj do Jezusa. Zawołaj i pojednaj się z Nim całkowicie. Nie bądź też zbuntowana wobec rodziców. Nie bądź. Niektórzy się buntują też, bo nie chcą tej prawdy inaczej. Tak z Jezusem też robili, nie chcieli prawdy, woleli iść do piekła, nie do nieba. Każdy decyduje. Każdy decyduje. Bóg dał wolną wolę każdemu. Każdemu. Każdemu wolną wolę. I ty Ważne, abyś zdecydował, aby z Nim się spotkać realnie. Z Nim się spotkać. Nie zbuntowany wobec tej prawdy, która jest tu głoszona każdego dnia, ale uznająca tą prawdę do swojego życia i być kierunkiem w twoim życiu. Number one. Number one.